Kominek. W wersji Vectorworks 2026 dodano nowe narzędzie – kominek. Za jego pomocą można szybko i łatwo skonfigurować kominki, zarówno wolno stojące, jak i wbudowane. W tym filmie wspólnie przyjrzymy się jego opcjom i ustawieniom. Narzędzie kominek znajduje się w narzędziach dodatkowych w zestawie do wnętrz. Po aktywowaniu narzędzia zobaczysz dołączony do kursora podrys. Pierwsze kliknięcie określa zakotwiczenie kominka wyrównanego z tyłu, drugie określa jego obrót. Po drugim kliknięciu pojawi się okno dialogowe. Na tym etapie potwierdźmy domyślne ustawienia, klikając OK, ponieważ zmienimy je w palecie Info Obiekt. Szerokość, głębokość i wysokość doprecyzujemy w polach palety Info Obiekt. Parametr całkowita grubość odnosi się do grubości ścianki kominka. Grubość spodu określa grubość dna kominka. W zakładce Otwór można ustawić boki kominka, które mogą być otwarte. Tylko przód, jeden z boków, tył lub kombinacja powyższych. Następnie można wybrać wykończenie otworu: ramą ze szkłem, tylko ramą, tylko szkłem lub niczym, zaznaczając brak. Pole wyboru drzwiczki dodaje drzwi z przodu kominka, a w kolejnych ramkach można zmienić wymiary drzwiczek. Natomiast grubość i odsunięcie dla przeszklenia definiuje rodzaj i położenie szyby. Pole wyboru płyta górna umieszcza płytę na górze kominka z możliwością zmiany jej grubości. Opcja podstawa pozwala określić konfigurację podstawy kominka ustawioną domyślnie jako zamknięta. Do wyboru mamy również otwarta z przodu lub nogi. W przypadku opcji zamknięta i otwarta z przodu zdefiniujemy tylko wysokość podstawy. Po wybraniu opcji nogi ustawimy kształt, szerokość i odległość nóg. Odległość jest obliczana od zewnętrznej krawędzi kominka do zewnętrznej krawędzi nogi.
Możemy również dodać przewód kominowy, prosty lub wygięty, a także zmienić jego średnicę, długość i położenie za pomocą odsunięcia w trzech wymiarach x, y, z.
Bez problemu dołączymy do kominka akcesoria takie jak płomienie i polana. Biblioteka Vectorworks zawiera gotowe symbole 3D do wstawienia. Ostatnia pozycja w palecie Info określa reprezentację 2D kominka. Przeciągając kominek do ściany, zostanie on automatycznie wstawiony w ścianę. Zauważ, że ściana podświetla się wtedy na czerwono. Po wstawieniu kominka możesz określić jego odsunięcie od ściany. Każdą część kominka możemy powiązać z klasą. Klasy pozwalają przypisać różne tekstury do poszczególnych elementów. Tekstury nałożymy również za pomocą zakładki Renderowanie w palecie Info. Wszystkie ustawienia można zapisać w stylu obiektu, co pozwala automatycznie zdefiniować je podczas wstawiania kolejnych elementów do projektu. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do obejrzenia kolejnego filmu.